Witam Was w kolejnym filmiku z cyklu Lady Makeup Odpowiada. Dzisiaj przygotowałam do Was kilka pytań i odpowiedzi. Pytania zadawałyście zarówno na mojego maila, jak i też pisałyście na YouTubie, czyli na YouTube. Pierwsze pytanie będzie od Blondie jeden dwa trzy K, taki jest jej nick. Blondie ma dwa pytania odnośnie sińców pod oczami, które spędzają jej sen z powiek, tak tutaj wywnioskowałam. Pierwsze pytanie, czy Vanish, czyli tutaj ten seledynowy korektor marki amerykańskiej La Fame, jest skuteczny na duże sińce pod oczami? Yy, powiem tak, to jest bardzo dobry korektor, dobry, bardzo dobry, tak bym go nazwała. Natomiast na duże sińce pod oczami powiem szczerze, że bardzo mało produktów jest skutecznych. I w Twoim przypadku po prostu radziłabym na zasadzie prób i błędów po prostu szukać swój wymarzony, ulubiony produkt, bo być może ten Vanish spełni Twoje oczekiwania i okaże się na Twojej sińce skuteczny. Natomiast y, może też się zdarzyć tak, że tylko i wyłącznie będą skuteczne u Ciebie kamuflaże, y, czyli te skondensowane podkłady, korektory, które mają mega pigmentację i które faktycznie mogą coś tutaj dopomóc, tak jak kamuflaże na, o, na przykład te z Kryolana. W każdym razie y, może, może Vanish poskutkować, ale y, może też czasami sobie nie poradzi, także trudno mi jest tutaj powiedzieć. Drugie pytanie od Blondie. <clears throat> Pyta się o puder odbijający światło. Jakaś wizażystka właśnie doradziła jej, aby na sińce pod oczami, oprócz właśnie odpowiedniego tego kosmetyku, takiego bardziej kremowego, używać y, pudrów odbijających światło. I to jest jak najbardziej dobra rada. Ogólnie pudry odbijające światło nie mylić z nabłyszczającymi. Mają za zadanie właśnie odbijać światło, także optycznie wygładzać naszą skórę. Bardzo często są polecane właśnie do osób, które mają no, jakąś poszarzałą twarz przede wszystkim, skórę. Gdy mamy lekkie zmarszczki, odbijające światło produkty właśnie sprawią, że my wyglądamy zdrowo, wyglądamy młodo i właśnie tak świeżo. Także jak najbardziej polecam Ci puder odbijający światło. Pytała się o ten z Vipery. To jest puder sypki zero dwanaście i z czystym sumieniem stwierdzam, że może on tutaj u Ciebie naprawdę się przydać. Jest jeszcze jeden puder, którego ja kojarzę, który, specjalistyczny puder przeznaczony właśnie typowo pod rejon pod oczami, to jest puder z Elf, Elfa. Natomiast tego pudru jeszcze nie mam, jeszcze go nie testowałam, więc <laughs> trudno mi powiedzieć, na ile jest skuteczny, ale jak go będę mieć to i będziecie chciały, to na pewno się z Wami podzielę tutaj opinią na jego temat. <clears throat> Pytanie od y, użytkowniczki The Rider tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Y, pytasz się y, o eyeliner w żelu z Essence w kolorze fioletowym. Y, właśnie tutaj byłaś zaniepokojona, że nie ma go na stronie mojego sklepu.
No i niestety no muszę Cię zmartwić, bo dobrze przypuszczasz, kolor fioletowy został wycofany z produkcji. Ogólnie to, co jest charakterystyczne dla marki Essence i Catrice, oni bardzo często robią te tak zwane dyskontynuacje i po prostu rezygnują z konkretnych produktów, z konkretnych kolorów. Także koloru fioletowego w eyelinerze w żelu z Essence już nie będzie, ale prosisz też o doradzenie, jakie byłyby podobne kolory z innych marek, także tutaj przygotowałam dla Ciebie korek-, eyeliner w żelu z L F A. Bardzo podobny kolor do tego z Essence. On jest troszeczkę droższy, a to tylko i wyłącznie dlatego, że ma w sobie w zestawie jeszcze taki pędzelek do eyelinera w żelu, kosztuje około osiemnaście złotych, czy tam dziewiętnaście. Także kolor jest zbliżony, troszeczkę droższy, nie wiem ile byś chciała zainwestować. To są kolory fioletowe z Mapa, czyli Makeup Atelier Paris i tutaj taki kolor przygotowałam, fajny fioletowy, bardziej intensywny, intensywny, nazywa się E V W. I jeszcze jeden odcień, troszeczkę ciemniejszy, bardziej bakłażanowy, E V F W, skomplikowana nazwa, ale o tutaj widać taki kolor bardziej fioletowy. Także to są te kolory, które mogłabyś sobie zastąpić, te, te eyelinery, którymi mogłabyś sobie zastąpić właśnie ten wycofany z Essence. Teraz pytanie będzie z maila od Natalii. Natalia ma w tym roku kilka wesel i chciałaby się sama, chciałaby sobie sama wykonać makijaż. Ma cerę tłustą z bliznami potrądzikowymi oraz rozszerzonymi porami. Droga Natalia, jeśli chodzi o Twoją cerę, to przyznam szczerze, że naprawdę cerę masz problematyczną i nie będę Ci tutaj po prostu pokazywać tony kosmetyków, ponieważ akurat w Twoim przypadku one mogłyby się nie sprawdzić. Przy cerze tłustej z bliznami potrądzikowymi po prostu również musisz sobie popróbować kilka produktów, dlatego jaka może być moja rada? Tylko wyłącznie taka, <clears throat> żebyś makijaż nie zostawiała na ostatnią chwilę. Jeśli chciałabyś pięknie wyglądać na weselach i wszystkich olśnić, to po prostu wcześniej musisz się już za to zabrać. No i przede wszystkim odnaleźć podkład bądź też kamuflaż, który będzie dla Ciebie odpowiedni. Być może pomoże Ci podkład z Vichy, być może z serii Dermablend, czyli ten bardzo kryjący właśnie z przeznaczeniem na różne takie problematyczne sprawy na, na cerze. Bądź też może Make Up Atelier Paris, ten podkład świetny, wodoodporny. Natomiast ja nie wiem, czy to nie będą dla Ciebie produkty za, <clears throat> po prostu za gęste. Być może też właśnie kamuflaże Ci się okażą po prostu najbardziej pomocne, ale tak jak mówię, musiałabyś wszystkiego popróbować, ponieważ no, cera z, z bliznami potrądzikowymi no, jest cerą problematyczną, a poza tym jeszcze masz rozszerzone pory, także tutaj też należy zwracać uwagę na to, żeby one nie zapchały. No, ale Ty to sama na pewno o tym wszystkim wiesz. Także jedyna moja rada, po prostu próbować Musiałabyś trochę poczytać o tych podkładach różnych i popróbować, bo może któryś będzie tym Twoim faworytem. Natomiast to, co mogę Ci po prostu polecić, <clears throat> to to, żeby każdy makijaż właśnie taki okazjonalny, weselny, utrwalać takimi specjalistycznymi mgiełkami, utrwalaczami i na przykład albo fikserem z Kryolana, albo z taką mgiełką z Elfa. <clears throat> One w zasadzie mają w sobie wiele wspólnego, to znaczy jednym, jednego i drugiego tutaj produktu rolą jest utrwalenie makijażu i te produkty aplikujemy po wykonaniu i wykończeniu już kompletnego makijażu. Natomiast różnica jest no, w samym sposobie dozowania, bo to jest spray, czyli tak jak mamy dezodoranty, załóżmy w sprayu, a to jest w atomizerze, czyli w tym przypadku jest troszeczkę trudniejsza aplikacja, ale jedyna taka rada, po prostu zawsze wcześniej, przed psiknięciem, nie psikamy od razu na twarz, ale gdzieś wcześniej patrzymy, jak ta mgiełka opada, a w zasadzie najlepiej zanurzyć się w taką mgiełkę. O! O. I już wiemy po prostu, w jakim sposób, w jakim kierunku ona, ona leci. I to jest ważna informacja, ponieważ taką mgiełką, jeśli źle ją sobie psikniemy bezpośrednio na twarz, to czasami może nam wykonać, spowodować jakieś smugi, a wręcz nawet rozmazanie, rozmazanie makijażu. Także do utrwalenia makijażu weselnego polecam Ci jak najbardziej mgiełki <clears throat> i spraye utrwalające makijaż. A jeśli chodzi o makijaż oczu, to, to zapraszam Cię na stronę do moich wcześniejszych propozycji, bo na pewno myślę, że znajdziesz coś dla siebie. Pytanie od Dominiki. Dominika ma piętnaście lat i dosyć spory problem, ponieważ wokół ust i pod nosem ma ciemno, ciemno-pomarańczową skórę, czyli to tak zwaną ma dosyć sporą, złe rozłożenie pigmentu. Skórę twarzy natomiast ma, ma jasną, zatem te przebarwienia są bardzo widoczne. I droga Dominiko, no przede wszystkim ja udałabym się jeszcze do lekarza, do dermatologa, do albo do endokrynologa i starałabym się dowiedzieć, skąd się wzięło, wzięła u Ciebie ta nadmierna pigmentacja w tych konkretnych miejscach. Bo chyba, że się urodziłaś z taką pigmentacją, no to, to po prostu być może jest jakaś tam drobna wada genetyczna. Natomiast jeśli to się pojawiło u Ciebie niedawno, to być może jest to wynikiem przebytej jakiejś choroby, być może masz problemy z tarczycą, być może jest to wina jakiegoś innego gruczołu w, w Twoim organizmie, bądź też złych tabletek hormonalnych. No nie wiem, co by Ci tutaj doradzić, także na pewno bym jeszcze starała się zbadać, skąd u Ciebie ta, ta, ta nadmierna pigmentacja w tym rejonie.
<clears throat> Natomiast bardziej doraźnie, no to jak najbardziej mogę Ci polecić po prostu kamuflaże, ponieważ w, ogólnie w problemach z pigmentacją, z depigmentacją, repigmentacją, gdzie barwnik, pigment jest nierównomiernie rozłożony albo go w ogóle brakuje, to po prostu najlepsze i najbardziej skuteczne są kamuflaże. Ja akurat kamuflaże używam najwięcej z, z Kryolana. Natomiast bardzo dużo jest kamuflaży jeszcze z Vichy, bardzo dobra seria Dermablend. Art Deco troszeczkę lżejszy, ale też są kamuflaże. M A P, Make Up Atelier Paris, w zasadzie każda ta bardziej profesjonalna, znana marka ma w swoim, w swoim dorobku kamuflaże, czyli produkty skondensowane, podkłady, korektory, którym jesteśmy w stanie zakryć swoje niedoskonałości. I w przypadku sztuki kamuflowania największy, no, no tutaj dążymy do tego, aby po prostu te zmiany w pigmentacji były zatarte. To znaczy się kolor kamuflażu musisz dobrać tak idealnie po prostu pod swoją pozostałą, pozostały kolor cery, aby po prostu te przebarwienia nie były widoczne, aby nimi no, tutaj też troszeczkę pograć. Także jeśli masz jasną karnację, to o, akurat przygotowałam dla Ciebie taki najjaśniejszy kamuflaż, to jest D jeden W. Musisz kolor kamuflażu dobrać tak, aby był właśnie on idealny pod Twoją cerę. I y, oczywiście musisz się troszeczkę poduczyć, jak ten kamuflaż y, aplikować i aplikujesz wszędzie tam po prostu, gdzie masz zmiany. Y, I zadaniem kamuflażu jest po prostu to, aby, aby zatrzeć granicę między Twoją piękną, nieskazitelną cerą, a tym miejscem, gdzie masz tą depigmentację, gdzie ten pigment jest po prostu, no nie depigmentację, tylko po prostu gdzie ten pigment jest u Ciebie zgrupiony. Możesz również się zaopatrzyć w takie paletki kamuflaży. No to jest o tyle lepiej, po prostu gdy nie masz wybranego swojego idealnego koloru kamuflażu, to tutaj w tym przypadku masz kilka kamuflaży i zawsze kolory możesz ze sobą mieszać. Jeśli się okaże, że jasny kolor pod Twoją cerę jest po prostu niewystarczający, to zawsze o na przykład takim jasnym kolorem możesz po prostu te pomarańczowe przebarwienia rozświetlić, a dopiero później nałożyć ten właściwy kolor. Także radzę Ci, Dominiko, żebyś tutaj do, poczytała troszeczkę o kamuflażach, bo one mogą być u Ciebie skuteczne. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia wkrótce.